Wewnętrzne czynniki, opinia o nas, bardzo, bardzo ważny czynnik, na który mamy bardzo duży wpływ. Jeżeli my się przejmujemy opinią o nas, to my siebie stresujemy. Koniec, kropka. Jeżeli ktoś mówi inaczej, to yy, wymyśla. My możemy nie, nie przejmować się innymi ludźmi. Tak jak ci ludzie w Irlandii, nie przejmują się wyglądem. Jeżeli ktoś, jakiś Polak by do nich podszedł, ale ty źle wyglądasz, to on by powiedział eh? I poszedł dalej. Nie stresuje się. U nas, o, ojej, to gdzie to? To <clears throat> już mamy trochę stresu. To, jest, to są takie malutkie, ma, malutkie stresiki, które potem one, one się wszystkie kumulują i mamy tego dużo więcej. A tutaj mówię o wyglądzie. A jeszcze jakieś inne rzeczy. Zaprosimy kogoś na obiad, to trzeba dom wysprzątać, trzeba jakąś zastawę wyjąć nową, bo przecież co oni o nas powiedzą? Co oni, jakim, jakim, jakim jesteśmy gospodarzami i tak dalej, i tak dalej. Jakbyśmy zrobili dużo mniej, też by przyszli, też by zjedli i byłoby fajnie. Idąc dalej, chcemy się dopasować, ale jednocześnie być inni. Ten, to taki czynnik stresujący, czyli to są dwie, dwie rzeczy, które chcemy zrobić. Bo my chcemy się, jako ludzie chcemy się dopasować do, do społeczeństwa. No nie chcemy być jakimiś tam odludkami, jesteśmy y, stadni, my lubimy być w grupie i chcemy się dopasować, ale jednocześnie każdy człowiek ma takie coś, no coś tam, ta inna fryzura, inna bluzka, jeżeli, jeżeli dwie panie są w tej samej bluzce, to y, okej, ale masz fajną bluzkę, może być trochę żartu, ale jest, ale jest troszeczkę na zasadzie, hmm, dlaczego ona ma tą samą bluzkę? Y, jedno, jednocześnie chcemy być podobni, jednocześnie chcemy być inni i to są dwie rzeczy, których nie da się pogodzić i to jest taki zawsze czynnik stresujący. I dobrze o tym wiedzieć, że takie dopasowanie się na siłę niekoniecznie musi być dla nas dobre. No ale no, dobrze, do, trzeba to wiedzieć, że ten czynnik zawsze będzie dominował, czy który zawsze będzie dominował, a zawsze będzie takie coś, że taka chęć bycia jednocześnie z kimś i, i troszeczkę jakoś tak indywidualnie. Chcemy błyszczeć, czyli właśnie to o, o tym posprzątanym domu i przyjęciu i tak dalej, że musi być wszystko na maksa super, żeby nas nie obgadywali. No i to też jest dodatkowy czynnik stresujący. I porównanie się z innymi, to, to każdy ma, ja też niestety, niestety mam, walczę z tym non-stop, najczęściej tego nie robię, no ale no niestety, ktoś coś zrobi innego, coś co ja chciałem zrobić, no to zawsze mówię, aha, zrobił dobrze, lepiej, gorzej, ja robię gorzej, lepiej. To jest y, bardzo zła rzecz, tego nie powinniśmy robić, bo my zawsze porównujemy jeden czynnik do, do całego życia naszego, a czynnik to u tego człowieka na przykład ktoś ma dobry samochód, a my jeździmy takim starym gratem i w ogóle nasze życie jest do dupy. No. A on ma taki fajny samochód, ale być może jego życie też jest do dupy.
Tak. Z, doświad- z, z doświadczenia, z wiedzy, z rozmowy z ludźmi, którzy mają dużo pieniędzy, wiem, że najczęściej duże pieniądze idą z, dużą, z dużym wysiłkiem. I, i taka jest prawda. Oczywiście są ludzie, którzy, którym się udało, którzy mieli jakieś tam jedno złote, tak zwane złote strzały i zrobili nic, ale im zadziałał jakiś pomysł, wpadli i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie ktoś, kto ma dużo pieniędzy, dużo pracuje. Taka jest prawda. Nawet tak do, dobrze poukłada, to pracował wcześniej dużo, a teraz y, zbiera z tego profity jakieś. No ale no często, no, nie, przykład taki teraz mi przyszedł do, do głowy z jednego kolegi, który w jakimś tam firmie miał dobre wyniki. Jak z nim rozmawiałem, y, powiedział, że no tak, tak, ma fajny, dobry wynik, no ale nie ma już tej dziewczyny, którą miał wtedy. Y, no dom, który miał, raczej mieszkanie, które miał, no to już y, trochę zaniedbał i y, się przeprowadził do innego, no teraz już go stać, to ten, no ale no kilka czynników wymyślił, wyliczył, których już nie ma. No i troszeczkę na zdrowie podupadł, bo przecież nie dbał, bo, to, bo przecież jak tam mnóstwo jeździł, no to fast foody, cola, Pepsi i tak dalej, i tak dalej, nie dbał o siebie, no i miał wyniki. To jest... Jestem, jestem w trakcie na razie pisania książki o sukcesie i zbieram właśnie takie różne historie. Ogólnie mówiąc, ktoś, kto ma takie duże sukcesy, to już teraz czymkolwiek, czy to są pieniądze, czy cokolwiek innego, dużo poświęcił. Sportowiec dużo poświęcił. Ma dużo pieniędzy, ale dużo poświęcił. Już każdy, kto ćwiczył, wie, że sport zawodowy to nie jest zdrowie. Także porównujemy się i to nas stresuje.